Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani, 18 stycznia znowu. No więc wczoraj dostaliśmy wiadomość, że bratanek szwagra jest w Anglii, przyjechał na studia i jego uczelnia jest koło nas i on przyleciał chyba w niedzielę. Wczoraj się odezwał i dzisiaj się do nas wprowadza na jakiś czas, bo trzeba poszukać mu zakwaterowania w Preston, gdzie jest jego uczelnia. I przed chwilą mąż pisał, że o 12 mają tu być. On i tam gdzieś się zatrzymał u tam jakiegoś krewnego. Może wyjaśnię to później, bo teraz nie mam czasu. W każdym razie mam jakieś pół godziny teraz do ich przyjścia. Miałam healthy visitor między 10 a 11, a o 11 odczytałam wiadomość, że mają tu być o 12. Przebrałam siebie, przebrałam Anaję i do dzieła. Nawet nic nie ma. Nawet cukier się skończył, więc taką zrobiłam na szybko przekąskową <laughs> party plate i będę chyba robić pakory. W zapasach mam też te dwa soki indyjskie, których nie zużyliśmy, więc może się dzisiaj przydadzą. Tutaj moja pomocnica wystrojona. Robię herbatę. No sugar?
Yes.
<laughs>
Mommy, sauce. Mommy, the sauce.
You close? <laughs> Open?
Yeah. Mommy, now for my sugar.
What?
For my sugar.
It's spoon here inside.
For my inside?
No, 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 it's okay. Jest 23 po, mąż właśnie dzwonił, że oni zaraz powinni być, bo są już w Hindley u nas tutaj. Robię pakory, herbatę, nic więcej.
Godzina 14:15. Mąż przyjechał jakoś za 15 druga, utknął w korkach niestety. I teraz zawieźli osobę <laughs> towarzyszącą na pociąg. He? Teraz zrobię paneer. Do zimnego mleka dałam parę łyżek jogurtu i zagotowuję teraz. I mi się wytrąca ser. I'm like princess.
Huh?
I'm like princess.
Yeah.
What you just said? You say mommy look beautiful?
Yeah.
Say it. No say it for mommy. Say you look beautiful. No i teraz przelejemy przez materiał i sitko. I teraz zawinę, położę coś cięższego, żeby to się ściągnęło. Yeah, you wear your shoes yourself. Very good. Let's wear a jacket and let's go for RV, yeah? Daddy is coming.
No, no, no,
Steam.
Yeah.
9:00, Arwi śpi, już od jakiegoś czasu, <laughs> ale ten bratanek szwagra jest u siebie w łóżku, na telefonie. Enaja miała drzemkę, już nie ma. <laughs> Męża jeszcze nie mam. A ja tutaj się trochę szlajam, trochę posprzątałam, trochę nie, trochę siedziałam teraz na telefonie. <laughs> Bo cały dzień tak szybko zleciał, bo Enaja sobie nie radziła z nowymi osobami w domu, w sensie była nieśmiała, kleiła się, wiecie, jak to jest. W każdym bądź razie zobaczymy, jak to będzie. Chłopak nieśmiały, ale potem się rozgadał. Gotuje, sprząta. <laughs> Przynajmniej tak, wiecie, powiedział i też umył sobie talerz i tak dalej. Te rzeczy, które ze sobą przywiózł. Come here. Okay, thank you for letting me sit next to you. <laughs> No i zobaczymy, jak to pójdzie z czasem, ale sobie rozdrapałam tą brodę, kurde. <laughs> I ten, no wiadomo, znienacka, ale mój mąż się wygadał, że to jest blisko nas już, jak on był w drodze do Anglii, więc nie byliśmy jego planem pierwotnym. Oni w ogóle jakoś nie mieli planu, po prostu, że się coś znajdzie i tamta rodzina się nim opiekowała, a teraz po prostu przerzucili to troszeczkę na nas. No, on już sprawdzał sobie autobus i pociąg do tej szkoły. Ma 3 godziny zajęcia w poniedziałek. Look. I 4 godziny zajęć w piątek i to wszystko. Więc jakoś mu się raczej nie spieszy, żeby się przeprowadzić bliżej, bo co prawda dobra, w podróży będzie tyle co na zajęciach, ale to tylko 2 razy w tygodniu i wiecie, bez spiny, nie jakoś chyba 9, 11 w poniedziałek, a 11 czwarta? Trzecia? Jakoś tak w piątek. No, więc szczerze nie wiem, jak to będzie wyglądało. No oczywiście chcemy, żeby się wyprowadził, nie? To nie jest na zawsze z naszej strony i miejmy nadzieję, że on ma tego świadomość, bo problem troszeczkę jest z indyjskimi znajomościami, że oni nie wiedzą, że wypadałoby zakończyć, właśnie wyprowadzić się czy coś, no więc miejmy nadzieję, że takiego przypadku u nas nie będzie. Już rozmawialiśmy z tą szwagierką i szwagrem od niego, w sensie, wiecie, z tej gałęzi.
O, przepraszam. No, więc była pakora, były przekąski, był matar panir na kolację. No i od jutra mamy tutaj pełnoprawnego obywatela w tym domu. <laughs> Kolejnego. Z kuzynem było fajnie, miejmy nadzieję, że z tym też będzie fajnie. Ale nie na zawsze. Fajnie jest wszystko, jak jest, wiecie, przez jakiś okres czasu, potem to się już robi <laughs> niefajnie, więc no. Mamy deadline, więc miejmy nadzieję, że się w nim wyrobimy. Dobra. O, już troszeczkę mi się ziewa. Bo ja jeszcze w ogóle miałam taką sytuację niezwiązaną z tym w ogóle. Z lekarstwem dla Enai, z apteką, z lekarzem. O, dużo emocji mi to dzisiaj, dużo emocji i czasu mi to zjadło, bo Tom był wcześniej w domu, a zmarnowaliśmy półtorej godziny na to gówno. W sensie ja musiałam czekać w poczekalni jednej, drugiej, trzeciej. Nie chcę się w to zagłębiać, bo się znowu wkurza. Więc no. <laughs> Pierwszy raz Tom odebrał Arwiego z nowego przedszkola. <laughs> Przedstawiliśmy się nauczycielce i tak dalej. Więc, bo nie pojechał sam, miał jechać sam, ale się bał, że po prostu mu nie wydadzą, nie? Więc pojechaliśmy razem, teraz już powiedziała, że go zapamięta, więc może przychodzić po Arwiego sam, aczkolwiek raczej to się tak szybko nie zdarzy znowu. No bo teraz jest w drugiej pracy i od jutra robi dwie roboty znowu. Więc jutro mamy czwartek, potem w piątek też i potem w sobotę sobie spędzę trochę czasu, jak mnie nie będzie. No. Wszystkim, którym powiedziałam o tej sytuacji, to mieli bardziej wzburzone <laughs> emocje niż ja. To nie jest tak, że mi to nie przeszkadza. Oczywiście mi, że takie, wiecie, na ostatnią chwilę plany, które nie masz nic do powiedzenia za bardzo, no bo co, no chłopak już do ciebie jedzie i jak tego nie przyjmiesz, to co, wyląduje na ulicy albo w hotelu, albo w przytułku, czy <laughs> coś tam. Więc no, takie trochę granie na emocjach i ogólnie, no wiecie, to jest takie trochę podejście właśnie indyjskie, że jak jest krewny, jakiś tam pociotek, piąta, o, przepraszam, piąta woda po kisielu, no to ci tam przyślą. <laughs> No, w każdym bądź razie, no ja nie powiem, że jestem mega zadowolona, ale nie jestem zbulwersowana i na pewno to nie jest jakieś coś, co poróżni mnie z mężem czy z jego rodziną. Oczywiście siostra mnie jego wkurzyła, ale to głównie dlatego, że Pouczała mojego męża, jak powinien się zachować, więc trochę mnie to tam wkurzyło, ale to tak na sekundę, w sumie dzisiaj już gadałyśmy normalnie, życzyła nam, wiecie, wszystkiego dobrego z okazji rocznicy i tak dalej i już gadaliśmy normalnie, więc bez jakichś takich głębokich żalów, zażaleń. No. Czy wy byście przyjęli takiego gościa? Słuchajcie, to jest tak. Szwagra mojej szwagierki, męża, tak, szwagra, męża, brata czy kuzyna syn. Chyba kuzyna z tego, co ja wiem, no bo chyba, że brat, ale raczej kuzyna syn. No, więc takie troszeczkę daleko, dla nas to już nie rodzina, wiecie. O, przepraszam, chyba muszę kończyć, bo coś mi się za tu za... Dobra. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!